Wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica.
Reprezentowane przez Sołectwo Czarny Las, Sołectwo Hetmanów, Sołectwo Sołectwo Ludwików, Sołectwo Szczarka Leśniewska i Sołectwo Kotowskie. Łącznie osiem reprezentacji wieńcowych. Drodzy Państwo, za delegacjami wieńcowymi zaproszeni goście, oficjele dożynek parafialnych w Czarnym Lesie. Prosimy delegacje wieńcowe o odłożenie wieńcy. Pierwszy rząd.
Drodzy Państwo, prosimy o powstanie i skierowanie się ku scenie. Prosimy o powstanie i skierowanie się ku scenie. Drodzy Państwo, gospodarze dożynek, pani Agnieszka Roga i pan Zdzisław Serafin w towarzystwie zespołów folklorystycznych zatańczą poloneza oraz uprawie zbóż żyta i kukurydzy. Gospodarstwo wyposażone jest w nowoczesne maszyny i urządzenia do produkcji rolnej i hodowlanej. Wspólnie z mężem wychowują dwójkę dzieci, dwunastoletnią córkę Hannę i siedemnastoletniego syna Michała. Witamy bardzo serdecznie.
Witamy serdecznie gospodarza dożynek, pana Zdzisława Serafina. Dziękujemy.
Pola, domy, góry, lasy, dziwny czar w nich drzemie. Szumią gardła, krze i lasy, naszą pieśnią wieczną u nas przy robocie lud se nuci frontu stateczną.
Przemysławowi Chmielina, Irenie i Hieronimowi Grafom, Renacie i Ariemu Tuin, radnemu powiatu ostrowskiego panu Tomaszowi Ziąbce, Barbarze i Zbigniewowi Urbaniak, Monice i Piotrowi Serafino, Serafin, Emilii i Michała, Micha, Michal, Mi, Pigłas, Angelice i Ziemowitowi Błaszczyk. Serdecznie dziękujemy wszystkim darczyńcom.
Będą nam tutaj śpiewać czarnoleskie nutki pod kierownictwem pana Romana Gosławskiego. Drodzy Państwo, przywitajmy panie wielkimi brawami. Oczywiście mamy też w zespole dwóch panów. Witamy ich również bardzo serdecznie.
Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham. Wodę nabierała o swoim kochanku, Jasieńku myślała. O swoim kochanku Jasieńku myślała. Pocałuj mnie jeszcze raz, jeden, jedyny raz. On zimny, on zimny, ona gorąca, on nie chce, on nie chce, ona go trąca.
Lewą rękę na niego kładzie, ruszaj się, ruszaj się, ty stary dziadzie. I lewą rękę na niego kładzie, ruszaj się, ruszaj się, ty stary dziadzie. Tam pośród gór Hawaj jest piękny kraj, a w nim Hawaj. Hawaj jest piękny, Hawaj uroczy, Hawaju powiedz mi, czy kochasz mnie? Hawaj jest piękny, Hawaj uroczy, Hawaju powiedz mi, czy kochasz mnie? Wszystkie rybki śpią w jeziorze, ciurajla, ciurajla. Moja stara spać nie może, ciurajla, ciurajla. A ty stary nie kręć gitary, ciurajla, ciurajla. Nie zawracaj kontrabary, ciurajla, ciurajla. I dzięki niej się już nie smucę, tak kocham cię. Ty tę melodię dobrze znasz, więc kiedy jutro już powrócę i po cichutku ją zanucę, odnajdę cię. Marzę o tym, aby stał bo serce me melodię gra, melodię, którą ciągle nucę. I dzięki niej się już nie smucę, tak kocham cię. Ty tę melodię dobrze znasz, więc kiedy jutro już powrócę i po cichutku ją zanucę, odnajdę cię. A na niebie noc zapala tysiące gwiazd. Do ciebie wracam po pracy dniu, przy tobie kładę się do snu.
Gospodarze dożynek, pan proboszcz i organizatorzy podjęli decyzję, że bawimy się tutaj i nigdzie nie przechodzimy do późnych godzin nocnych. Co wy na to? Jest nas jakieś sześćset osób, gospodarz mówi, że pełen samochód napojów jest, pani gospodyni po jedzenie skoczy i zostajemy tutaj do późnych godzin nocnych. Nie idziemy koło sali wiejskiej. Tutaj będzie zespół, tutaj będzie zabawa i tutaj się bawimy. Dziękuję.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że możemy po dwudziestu pięciu latach spotkać się właśnie w Czarnym Lesie na tak ważnej uroczystości. Bo czy można sobie wyobrazić lepszą uroczystość jak dożynki, czyli to święto, przy którym mamy okazję podziękować naszym rolnikom, naszym sadownikom, ogrodnikom, wszystkim tym, którzy pracują na rzecz rolnictwa, w obsłudze rolnictwa, za to, że stwarzają nam to bezpieczeństwo żywnościowe. Bardzo dziękuję wszystkim zespołom, które uświetniają tą uroczystość. Oczywiście dzisiejsze święto też na ten ciężar organizacyjny Wziął na siebie zespół pracowników Gminnego Ośrodka Kultury z panem dyrektorem na czele, rady sołeckie poszczególnych miejscowości, organizacje. Tutaj państwo sołtysi, panie przewodniczące z kołami kół gospodyń wiejskich poszczególnych miejscowości i wszyscy ci, którzy w jakiś sposób z własnej inicjatywy pomogli. Serdecznie im za to w imieniu własnym i w imieniu państwa, naszych gości, którzy też tak licznie zawitali na dzisiejsze święto, podziękować.